Wojenne zagrożenie ze strony Rosji spowodowało w Polsce olbrzymie zainteresowanie służbą wojskową. Na Opolszczyźnie wzrosło ono dwukrotnie. Nie brakuje też chętnych do wstąpienia w szeregi paramilitarnej Legii Akademickiej. Tłoczno zrobiło się też na strzelnicach. Kamila Andruszków.
Zbiorową i gigantyczną chęć zostania terytorialsem, czyli żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej, odnotowuje obecnie Wojskowa Komenda Uzupełnień w Opolu.
Około stu dwudziestu procent mamy więcej zainteresowanych niż dotychczas.
A terytorialsem może zostać każdy.
Zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogą wstąpić do Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest tutaj próg wieku pięćdziesiąt pięć lat dla szeregowych, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn.
Sam proces rekrutacji, jak i przygotowania do służby w przypadku W O T nie jest skomplikowany.
W zależności od tego, czy mamy do czynienia z żołnierzem rezerwy, czy z osobą, która kandyduje do wstąpienia do Wojsk Obrony Terytorialnej, szkolenie może wynosić osiem dni, szkolenie wyrównawcze bądź szkolenie podstawowe szesnaście dni. To drugie dotyczy właśnie osób, które nie odbyły żadnego przeszkolenia wojskowego wcześniej.
Rekordową liczbę chętnych do zdobywania wojskowego przeszkolenia odnotowała również Legia Akademicka, którą prowadzi major rezerwy Jacek Taborski.
Siły rezerwowe nasze, naszej armii musimy odbudować. Jest to tutaj jednym z celów głównych, jeśli chodzi o szkolenie Legii Akademickiej, dlatego że nasi absolwenci będą stanowić kadrę oficerską, podoficerską właśnie sił rezerw, które tak naprawdę w naszym kraju powinny zostać odbudowane.
Absolwentem Legii Akademickiej jest między innymi Adrian Taborski, syn pana Jacka. Zdobyte doświadczenie pozwala w obecnych czasach czuć się bezpieczniej, ale i nie tylko.
Jak również mogę obecnie przeszkalać e, żołnierzy, którzy dopiero będą wstępować do wojska, mogę również szkolić. E, Nauczyć ich tego, co mnie nauczyli, czyli właśnie podstaw e, survivalu, obsługi broni, e, potencjalnej taktyki, jak i również kamuflażu czy teorii taktyki.
A jeśli nie do wojska, to na strzelnicę. Po wybuchu wojny w Ukrainie one również przeżywają oblężenie. Opolanie chcą nauczyć się posługiwać bronią na wypadek militarnej inwazji na Polskę.
Tu bierzemy przykład z Ukrainy, że nie minęła jeszcze dobrze pierwsza doba inwazji, a rząd ukraiński rzucił na nich jakby e, możliwość posiadania broni. No i każdy tę broń dostał razem z amunicją. No tylko niestety był problem tego typu, jak się przyglądałem tej sytuacji, że bardzo dużo osób zaczęło na YouTubie oglądać, w jaki sposób ma, mają się tą bronią posługiwać, bo po prostu żołnierze byli wykorzystywani wtedy już do innych celów.
W regionie mamy około dwóch tysięcy cywilów posiadających pozwolenie na broń. W Legii Akademickiej szkoli się sześćdziesięciu trzech studentów, a Wojska Obrony Terytorialnej liczą dziś trzydzieści dwa tysiące żołnierzy. Kamila Andruszków, Kurier Opolski.